Dzień dobry.
Dzień dobry.
Basia i Wojtek Gałązka. Są z nami nasze dzieci. Madzia, Michał, trafiłam prawie, i Mateusz.
Michaś.
Chcemy się z wami podzielić tym, jak przeżywamy czas Triduum Paschalnego. To wcale nie jest taki łatwy czas, dlatego że jest taki na pograniczu jeszcze codzienności i świętowania i dopiero od kilku lat nam się udaje z tej codzienności w tym czasie wychodzić. I zaczęliśmy się bardzo starać, żeby w tym czasie albo już brać wolne dni z pracy, albo przynajmniej wracać z niej dużo wcześniej. W zeszłym roku nawet udało nam się wyjechać na całe Triduum Paschalne, na rekolekcje. No to było absolutnie wyjątkowe przeżycie, kiedy z tej codzienności przygotowań, tych nawet takich fajnych i dobrych przygotowań do świąt, można było się wyrwać i być już tylko w tej sferze duchowej. No, absolutny efekt wow i myślę, że cudownie by było, gdyby każdemu z nas takie przeżycie było dane. I cieszymy się, że mogliśmy być. No ale na co dzień oczywiście przeżywamy to w domu, łącząc pracę i duchowe przeżycia.
Oczywiście domu nie udaje nam się nigdy posprzątać wcześniej, więc też konto ogarniamy w trakcie. Ale tak staramy się, żeby do piątku skończyć jakieś takie sprzątania, ale już w czwartek wieczorem chcemy jakby rozpocząć takie duchowe przeżywanie świąt. Nie udaje nam się być na mszy krzyżma w katedrze, ale już od południa jesteśmy zwykle w domu z rodziną i wieczorna msza święta jest dla nas początkiem, prawda, przeżywania Triduum Paschalnego.
Mhm, tak.
Staramy się być całą rodziną, jesteśmy zawsze całą rodziną na tej mszy, tak.
No tak naprawdę to chyba to jest coś takiego, co gdzieś tam nigdy nie poddawaliśmy w wątpliwość, czy iść na Triduum razem, czy nie. I w zasadzie odkąd się Magda urodziła, to byliśmy na całym Triduum. Zawsze razem. Więc to jest taka nasza radość, że zawsze możemy to wspólnie przeżywać. W zeszłym, nie, 2 lata temu chyba w sobotę nas skosiła gorączka Mateusza, ja z nim zostałam w domu, ale to był taki jedyny wyskok, jedyne odstępstwo. Tak to zawsze szczęśliwie udaje nam się być całą rodziną razem na liturgii.
W czwartek dzieci chyba najbardziej zauważają obmycie nóg, tak? Ksiądz obmywa nóg starszym panom.
Zauważacie?
Zauważycie to? Mhm. Ale też pamiętamy, że ponieważ mamy sporo księży znajomych, to po mszy świętej dzwonimy albo nawet odwiedzamy niektórych z naszych księży przyjaciół w ramach świętowania sakramentu kapłaństwa.
Tak, no i naszych księży oczywiście parafialnych również zawsze ściskamy w tym czasie i to też myślę, że gdzieś tam dzieciaki jak w tym uczestniczą, to ci księża im się stają troszkę bliżsi.
Jeszcze taką tradycją naszą jeszcze z młodzieżowej jest to, że w czwartek po Eucharystii robimy sobie uroczystą kolację w domu. Prawda? Jeszcze wtedy.
To taka twoja tradycja z domu. U mnie nie było takiej tradycji.
Ale w oazy.
Nie?
No.
Tak. Przychodzi piątek i w piątek jest czas na adorację Pana Jezusa w ciemnicy i w piątki chodzimy na tę adorację osobno. Dlatego, że gdzieś tam dla każdego z nas ten czas jest inny, potrzebny. Nie chcemy wywierać na siebie nawzajem presji i staramy się chodzić osobno, zabierając ze sobą jedno dziecko na przykład. Ale żeby każdy miał czas pobyć z Panem Jezusem w ciemnicy, żeby dla każdego ten czas się jakiś tam znalazł.
Mhm.
Potem idziemy na liturgię wieczorną i to takie było zaskakujące dla nas kilka lat temu, jak ten obrzęd adoracji krzyża bywa różnie odbierany przez osoby w różnym wieku.
Sobotę?
No bo dla nas jest taki oczywisty, myśmy się już do niego absolutnie przyzwyczaili. Natomiast w pewnym momencie zaskoczeniem było dla nas, jak Michał, nasz syn środkowy, jak nie mógł zrozumieć gestu pocałowania krzyża, gestu, bo on był dla niego zupełnie taki, nie wiem, no niejasny, miał duży opór, żeby faktycznie ten krzyż ucałować, bo to było ważne, tak? Jakby ten gest był taki, no miał wyjątkową wagę. Więc przy okazji odkrywania różnych gestów przez nasze dzieci, my się nad nimi pochylamy na nowo, że na przykład ten gest ucałowania krzyża ma mocny wyraz.
Mhm.
Mhm. Przychodzi sobota.
I sobota. Mhm.
Sobota to jest...
Cichy dzień, ale też my przynajmniej co roku robimy sporo czasu, poświęcamy na robienie pisanek i na robienie święconki. Zawsze jest duża święconka. Dzieci by mogły, to by włożyły wszystko, co się znajdzie na stole wielkanocnym. No i zawsze mamy jeden z największych koszyk w parafii, jaki się zdarza. Trochę tam to zabiera czasu. I staramy się, żeby to była jedyna taka aktywność sobotnia nasza, prawda? To jest ta święconka. Już staramy się, żeby w soboty nie sprzątać, nie robić tak.
Tak. Tak, my ją w ogóle robimy strasznie długo. Mam wrażenie, że cały dzień, bo jako ostatni praktycznie przychodzimy z tym, o, no prawie,
Nie, normalnie, ale no, nie wchodzimy ostatnio, co ty, gdzie? Chcesz się kłócić?
z tym do święcenia pokarmów. Ale nie mówię tego jako zarzut, tylko że to jest po prostu na tyle ważna rzecz, że to nie jest tak, że wrzucamy tam byle co do tego koszyczka, żeby mieć z głowy, tylko rzeczywiście to jest jakoś tam szykowane.
Natomiast potem właśnie zostaje nam stosunkowo niedużo czasu, żeby już się przygotować do tej liturgii wieczornej, do liturgii Wigilii Paschalnej. Natomiast też zawsze na nią idziemy i tam to jest czas dla chłopaków, rozpalanie ogniska i ten czas, kiedy jest poświęcenie ognia, to chłopaki zawsze się tam przyglądają. W zeszłym roku, kiedy to też było takie wyjątkowe, kiedy Wojtek z Michałem przygotowywali ognisko przed Wigilią Paschalną i mieli straszną frajdę. Michał miał frajdę, że zrobili taki fajny stosik i wszystko tak ładnie zapłonęło, były emocje, czy zapłonie, czy nie zapłonie. Więc jakby też aktywnie staramy się w tym uczestniczyć. Tak. Liturgia Wigilii Paschalnej, ona jest oczywiście długa, natomiast jakoś też nam się zawsze udawało ją z dziećmi przetrwać.
I nie było narzekania na razie, nie?
Nie. Znaczy w pewnym momencie chyba dzieci uznają, że czas odpłynąć. Najuroczej kiedyś właśnie odpłynął Michał, tak się przytulił do...
Mateusz.
Nie, ty się przytuliłeś do klęcznika i tak ładnie przy barierkach usnąłeś w czasie któregoś czytania i tak spałeś sobie potem już do końca. Natomiast nie, rzeczywiście jakby nie ma takiego problemu, żeby przetrwać tą liturgię. I wracamy i staramy się już świętować. A to gdzieś tam się też wzięło z takich naszych tradycji oazy młodzieżowej, że po Wigilii Paschalnej była agapa. I przenosimy sobie tą agapę do nas do domu. Jak wracamy z Wigilii Paschalnej, to już to jest jakiś taki akcent świąteczny. Coś dobrego jemy, coś tam jeszcze robimy sobie fajnego razem, żeby już było świętowanie, tak? Żeby już było czuć, że Pan Jezus zmartwychwstał. Nie wstawiamy go z powrotem do grobu tylko i czekamy na zmartwychwstanie w niedzielę, tylko już jest radość.
Natomiast od jakiegoś czasu udaje nam się w niedzielę wstać na rezurekcję i nawet wszystkim.
Mhm. Choć niełatwo.
Tak, ale to jest taka nasza nowe zaangażowanie w Triduum Paschalnym, że uczestniczymy w rezurekcji porannej. Jak byliśmy na rekolekcjach i rezurekcja była wieczorem w nocy po liturgii, to było oczywiste, a rano jest trudniej wstać. Ale ostatnio się udaje.
Tak. Młodzieży, a wy coś pamiętacie szczególnego z Triduum? Coś jest dla was szczególnie ważne?
No to malowanie
Hmm?
Malowanie jajek.
jajek.
<laughs> Aha.
Mhm.
No, mycie nóg.
Wielki Czwartek.
Aha.
Aha.
Nie, to ja jestem w szkole muzycznej i bardzo lubię modlić się śpiewem i pieśniami. I miałam też okazję zaśpiewać jeden z psalmów i to było też dla mnie wielkie <laughs> przeżycie, więc ja to zapamiętałam i pamiętam wciąż.
Zaczęło się wtedy, że mama była chora, tak? I nie była w
A no tak,
Tak,
stawie.
faktycznie.
tak.
Tak.
I Madzia ją zastąpiła na tyle dobrze, że teraz Madzia śpiewa psalmy. <laughs>
Mhm. Okej. No to w takim razie teraz Triduum przed nami, tak? I miejmy nadzieję, że będzie to czas owocny, dobry, święty i też spokojny i taki, który nas doprowadzi do radości zmartwychwstania. I tego też wszystkim życzymy.
Szczęść Boże.